Maroko, Marrakesz, to jest mój riad Dar Essasi. Spędzę tutaj siedem nocy, a w sumie to troszkę mniej, ponieważ wykupiłem kilka wycieczek i zaraz Wam pokażę, jak przepiękny to jest riad, jak jest tutaj przepięknie zdobiony. Wszędzie kolorowe drzwi, mała fontanna, a u góry mamy taras widokowy. Ale w tym momencie w Marakeszu jest taka wichura, tak strasznie wieje, że po prostu na tym tarasie to mnie zaraz chyba stąd porwie. <laughs> Nie idzie tutaj ustać, po prostu wieje strasznie. A to już Marrakesz gdzieś tam właśnie w oddali. No niedługo będzie zachód słońca, także trzeba się szybko przejść gdzieś do centrum miasta. Tymi wąskimi tutaj uliczkami Mediny. Zanim nocne zwiedzanie Marakeszu, to jeszcze przez moment Wam pokażę ten przepiękny riad. To jest miejsce do wspólnego spędzania czasu. Taki tutaj przepiękny living room. Ładnie zdobiony. Są stoły, są krzesła, wszystko jest. Ale tu jest labirynt, labirynt wąskich uliczek. Ja idę w stronę centralnego placu miasta, czyli Dżama Alfina i to chyba będzie tędy, także chodźcie ze mną. Tutaj wielka, stara, złocona brama. Także myślę, że chyba tędy. Dżama Alfina. To stare miasto Medina. Oczywiście w tym miejscu musi być tradycyjnie bardzo wiele pamiątek, albowiem wszystko to jest tutaj pod turystów w tym momencie. No i tysiące skuterów, także trzeba uważać, ponieważ wyskakują i jadą z każdej strony tak naprawdę. No tutaj już troszkę lepiej, wiem gdzie jestem i pierwsze co, to muszę znaleźć bankomat, ponieważ wydałem w hotelu wszystkie, wszystkie pieniądze europejskie, całe euro, które miałem, bo zabukowałem trzy wycieczki. Pierwsza to będzie wycieczka na najwyższy wodospad Afryki Północnej. Pojutrze będzie trzydniowa wyprawa, podczas której to zobaczę prawdziwą Saharę, Saharę Zachodnią. Później zwiedzanie Marakeszu i na koniec góry Atlas. Jest Dżama Alfina. Plac Dżama Alfina, już za moment będzie zachód słońca, a może to w sumie był już gdzieś tam daleko. Miasto jest stare, ma prawie tysiąc lat tradycji, założone w roku tysiąc siedemdziesiątym. Dzisiaj przyciąga turystów swoim pięknem i prostotą. Tam chyba przed nami najwyższy punkt miasta, czyli wieża starego meczetu. Dokładnie tutaj. Z tego co słyszałem, to plac, ten plac to jest najdroższe miejsce w Marakeszu, no ale być tutaj trzeba obowiązkowo, ponieważ jest to najbardziej znane miejsce i warto odwiedzenia. Tutaj typowy street food, to są chyba małże, z tego co widzę. No, do wyboru, do koloru.
Zobaczmy. Restauracje. No i mnóstwo ludzi. Mnóstwo ludzi, tak jak mówiłem właśnie wcześniej. Marokańskie przysmaki. Marokańskie przysmaki w różnych kolorach. Ceny są dobre, bardzo małe. Tak samo ceny wycieczek, które kupiłem, również były niskie. No było piętnaście dwadzieścia euro, z tym, że czasami jest tylko transport, ale za wycieczkę na, do, na Saharę zapłaciłem osiemdziesiąt euro. Tam jest wliczone wszystko oprócz obiadów. Tutaj kantor jest, ale bankomat, no to będzie ciężka sprawa. To będzie chyba ciężka sprawa, żeby znaleźć tutaj jakikolwiek bankomat. Być może właśnie nie w tej części miasta. A to bardzo istotna dla mnie rzecz dzisiaj. To, co bardzo jest ciekawe, to fakt, że miasto jest bardzo niskie, maksymalnie dwa trzy piętra i to wszystko, a za moimi plecami jest już bankomat, także jestem uratowany. No jak widać, miasto jest naprawdę niskie. Najwyższe są chyba tylko wieże trzech meczetów. A kolejka do bankomatu, nawet nie pytajcie. <laughs> Nawet nie pytajcie, jest taki tłum ludzi. O, chyba trochę tutaj postoję teraz. No i świetnie. Okazało się, że za rogiem jest drugi bankomat bez kolejki, a tutaj wciąż stoją ludzie. No już po zachodzie słońca. Przed chwilą było nawoływanie z meczetu do modlitwy, ale nie nagrałem, bo stałem w kolejce do drugiego bankomatu, bo tam jakaś para utknęła. No tak, a mówiłem, że tam nie było kolejki. No, jedna para stała tylko. Tutaj już z tej strony coś słychać, coś się dzieje. Są jakieś śpiewy religijne. Co ja mam dzisiaj dalej robić, to <laughs> nie mam zielonego pojęcia. Dopiero przyleciałem i już jutro jadę na pierwszą wycieczkę na największy wodospad Afryki Północnej. Różne odmiany słodyczy, orzechów. Proszę. Są i kupujący. I ja tutaj leciałem z Wielkiej Brytanii. cztery godziny samolotem z Bristolu. Cena w obie strony to sto funtów z bagażem podręcznym, także myślę, że było ok. To po prostu ogromny bazar, wielkie targowisko, stara brama otaczająca niegdyś miasto. Tutaj mamy kolejne przysmaki. Spójrzcie, jak fajnie usypane kopce. Ciekawe, co to jest. Jakieś przyprawy zapewne, albo coś słodkiego. Ja muszę coś zjeść i zastanawiam się, w jaki sposób później stąd mam wrócić do swojego riadu. Którędy? <laughs> Nie mam pojęcia w tym labiryncie, co tutaj się dzieje. Ogólnie to nie jest zimno, tylko jest wietrznie. Podobno nie wiało, dopiero jak ja przyleciałem, to zaczęło wiać. <laughs> Nie wiem, czemu, czemu tak się stało. Ja teraz spróbuję podejść pod jeden z meczetów. Jest bardzo ładnie oświetlony, ale do środka obawiam się, że o tej godzinie już się wejść po prostu nie da. Aha, i znalazłem kolejny bankomat, przy którym nie było żadnych ludzi, także można znaleźć, trzeba tylko szukać. No nie powiem, bardzo fajnie to z daleka wygląda. Taka pięknie oświetlona wieża, a po mojej lewej stronie stare bryczki oraz konie.
Minaret de la Koutubia i podobno, gdy nie jesteśmy wierzącymi, gdy nie jesteśmy muzułmanami, to do środka wejść nie można. Pierwszy meczet Koutubia został zbudowany w tym miejscu w dwunastym wieku, drugi został zbudowany w wieku trzynastym, ale niefortunnie okazało się, że nie jest on skierowany w stronę Mekki. Po wielu latach oba meczety zostały połączone w jeden. Tutaj przed nami ogromna wieża, na którą to raczej niestety nie można chyba wejść. No, przepiękny widok. Bardzo fajnie to się tutaj prezentuje w tym miejscu. Marokańska herbata, czyli mięta, oczywiście jest bardzo słodka, tam jest chyba kilo cukru, ale oni mają właśnie tutaj taką obsesję, że słodzą, słodzą po prostu maksymalnie. A za chwilę także wejdzie jakieś jedzenie z grilla, co zamówiłem, także zobaczymy, czy się opłaca i czy warto tutaj cokolwiek zjeść w tym miejscu. No, herbatka jest dobra, ale słodka strasznie. I oto już taki tutaj królewski zestaw wjechał z grilla. Proszę bardzo. To kosztuje sto dwadzieścia pięć dirhamów. Do tego jeszcze była marokańska zupa i zapłaciłem za wszystko sto pięćdziesiąt, także w miarę tanio, więc zostawiłem także dwadzieścia dirhamów na piwko, bo tak się tutaj robi. A teraz muszę znaleźć jakiś tani sklep, kupić wodę, coś do jedzenia, także było na jutro, ponieważ w Rijadzie nie ma śniadań, a jutro rano jadę na wycieczkę, także trzeba być jakoś tam przyszykowanym, prawda? Tutaj już kolejny labirynt, kolejne wąskie uliczki, wszędzie sklepy, pamiątki, jakieś nie wiadomo co, <laughs> nie wiadomo co. Także mam nadzieję, że idę dobrze, że idę dobrze w stronę swojego riadu. No cały czas tędy. Cały czas tędy, później w prawo, później w lewo, później w prawo, później w lewo i powinienem trafić. No, mam przynajmniej taką nadzieję, że się uda. No, wspaniałe pamiątki. Wszystko ze złota. Tutaj następne. Ciekawe. Jedna ulica, druga ulica. No i teraz którędy? Cały czas chyba dalej prosto. Nie no, powiem wam, że tutaj się nie zgubić, jak się jest pierwszy raz, to wcale nie jest tak łatwo. Teraz chyba właśnie powinienem skręcić tutaj. To się zaraz okaże, czy idę dobrze. Mam nadzieję, że, że tak. A jednak dobrze. Teraz tędy, ale właśnie tam będzie trochę przerąbane, bo dopiero tam jest taka niezła plątanina. No zobaczymy. Zobaczymy, aby było dobrze. No tak, tędy poznaję. A tutaj już nawet nikogo nie ma. Takie uliczki. Ale tam szef hostelu powiedział, szef riadu powiedział, że tutaj jest bezpiecznie, więc nie ma co się obawiać.
No jakoś muszę trafić, jakoś muszę trafić. Prosto, prosto. Później chyba znowu będzie w prawo. W lewo, w prawo i powinienem być. No zobaczymy. Oby. Zaułki, zakamarki. Ciekawe bramy. Ładnie zdobione. Skutery. Cały czas trzeba uważać, bo wyjeżdżają z każdej strony. Co chwilę. Dobra, tędy. Tędy, <laughs> moi drodzy. Niezły labirynt. Spójrzcie sami, <laughs> jakie tutaj są uliczki. Tędy. No jeszcze następny skuter. Następny motor. Udało się, udało się. To jest dokładnie, moi drodzy, w tym miejscu. Riad dwadzieścia trzy. No i jestem w domu, że tak powiem. <laughs> Że tak powiem, jestem już w domu. No spójrzcie, jak to przepięknie tutaj wygląda. I to tyle w pierwszym odcinku z Maroka, Marakesz. Także zapraszam Was na kolejne filmy, bo mam nadzieję, że będzie fajnie i Wam się spodobają. Do zobaczenia.